Hej, Judy. Jak się czujesz?
Chujowo. Ale wymyśliłam coś.
No to co wymyśliłaś?
Lizzie's Bar był kiedyś burdelem. Tigersi zabili tam o jedną dziewczynę za dużo. Ludzie wzięli sprawy w swoje ręce i teraz to nasz klub. To samo trzeba zrobić z chmurami.
Na pewno dobrze to przemyślałaś?
W ogóle tego nie przemyślałam. Wiem tylko jedno. Moxom udało się nie dlatego, że wszyscy siedzieli na dupach i myśleli.
Namówiłaś Mox, żeby przejęli chmury?
Nie, namawiam ciebie. Znam w chmurach kogoś, kto stanie po naszej stronie. Pomożesz mi?
Dobra, jestem z tobą.
Uff, zajebiście.
No to jaki jest plan?
Musimy porozmawiać z Maiko Maedą. Jeśli ona się nie zgodzi nam pomóc, to wszelkie planowanie możemy sobie odpuścić.
Kim jest Maiko Maeda?
To laska, która nieoficjalnie rządzi w chmurach. I jest w tym naprawdę dobra.
A oficjalnie?
Oficjalnie jest lalką, czyli nikim.
Jesteś pewna, że ta Maiko będzie chciała nam pomóc?
Gdybym była pewna, to bym do niej zadzwoniła. I nie potrzebowałabym twojej pomocy.
No dobrze, to zadam inne pytanie. Czy jesteś pewna, że ona będzie chciała nas wyrzucić na zbity pysk?
Nie.
O, to już coś. Dobrze znasz tę całą Maiko?
Za dobrze.
Kiedy to robimy?
Spotkajmy się wcześnie rano. Wtedy prawie nikogo tam nie ma.
Jak wcześnie?
Przed ósmą. Będę na ciebie czekała przy wejściu. Albo nie. Na balkonie domu lalek. Spróbujemy wejść tak, żeby nas nie widzieli.
Na balkonie. No dobra.
Co?
Uspokój się.
Arasaka, the finest in personal and commercial weaponry.
Dzisiejszy serwis rozpoczynamy od wiadomości z ostatniej chwili.
Rail.
Historia nastolatków uprowadzonych przez Anthony'ego Harrisa, zwanego także Piotrusiem Panem, znalazła szczęśliwy finał.
Guns by Arasaka.
Dzięki pomocy anonimowego informatora N C P D dotarła do nich na czas. Stan uratowanych określany jest jako krytyczny, ale stabilny. Harris przez dwa tygodnie więził i torturował nastolatków na terenie opuszczonej farmy.
Arasaka, the finest in personal and commercial weaponry.
Ta przerażająca sprawa potwierdza jedynie tezę, że Night City chyli się ku moralnemu upadkowi. Przestępczość w Night City jest dwa razy większa niż na terenie Nowych Stanów Zjednoczonych. W tym wypadku wydaje się niemal pewne, że podpisanie nowego traktatu akcesyjnego z Unią stanowczo poprawiłoby niespokojną sytuację w mieście. Właśnie otrzymaliśmy wiadomość z ostatniej chwili. A
Hej, Vi, dzięki, że jesteś. Jak będziemy z nią rozmawiać, nie daj się wyprowadzić z równowagi.
Ale nie wiadomo, jak potoczy się rozmowa i czego się spodziewać.
Wszystkiego. Chwila nieuwagi i zaczniesz realizować jej agendę. I w dodatku będziesz myśleć, że to ty masz kontrolę.
Okej. Znam ten typ. Nie powiesz mi nic konkretnego, co powinienem wiedzieć, kiedy będę z nią rozmawiać?
Ja z nią będę rozmawiać.
Wyglądasz na zdenerwowaną.
Mam ochotę zabić skurwysynów gołymi rękami. Więc tak. Można powiedzieć, że jestem trochę zdenerwowana.
Co zamierzasz powiedzieć, żeby ją przekonać?
Prawdę. O Evelyn, o tym, jak skończyła i dlaczego to się stało.
I to wystarczy?
Nie. Potem będę improwizować.
Krótko mówiąc, idę jako twoja obstawa. Hmm? Dobrze rozumiem?
Tego nie powiedziałam. Ja ją po prostu znam lepiej.
Dobra, chodźmy.
Poczekaj, otworzę.
To są skomplikowane zamki szyfrowe. Nie otworzyłabyś tego od tak na pałę. Potrafisz obejść ich systemy?
Wygląda na to, że potrafię. Liczyłam, że niczego nie aktualizowali od lat. I nie przeliczyłam się. No dobra. Za mną.
Judy Alvarez? Powiedziałabym, że miło cię widzieć, ale nie chcę skłamać. Wiesz, że nie lubię spontanicznych wizyt.
Tak. I nawet wiem dlaczego.
Kiedy dołączyłaś do Mox, uważałam, że sięgnęłaś dna. Ale teraz widzę, że zeszłaś jeszcze niżej. Zadajesz się z osobą, która nie jest tu mile widziana. O tobie mówię, V.
Widzę, że musiałem na tobie wywrzeć ogromne wrażenie. Byłem tu tylko raz, a tak dobrze mnie zapamiętałaś.
Pamiętanie problematycznych klientów należy do moich obowiązków, a także znajdywanie sposobów na radzenie sobie z nimi. Jak mam sobie poradzić z tobą?
Nie zwracaj na mnie uwagi. Właśnie wtapiam się w tapetę.
Słucham. Po co tu przyszedłeś?
Pilnuję, żeby Judy wyszła stąd zadowolona.
Bez ciebie miałaby większe szanse.
Judy ma dla ciebie propozycję dotyczącą chmur.
Chcesz wrócić? Załatwione. Przecież wiesz, jak cenię twoje umiejętności. Nie rozumiem tylko, po co przyprowadziłaś ten problematyczny ogon.
Nie wrócę tu, póki lalki są traktowane jak mięso. Musimy to zmienić. Przejąć chmury i uwolnić się od Tigersów.
Okej. Widzę, że śmierć Evie mocno tobą wstrząsnęła.
Nie sądziłam, że o tym wiesz.
Ta dziewczyna prosiła się o smutny finał. Dziwię się tylko, że tak późno go osiągnęła.
Musimy coś zrobić, inaczej wszyscy w końcu trafią tam, gdzie Evie. Woodman ją zgwałcił, kiedy była nieprzytomna, a potem ją sprzedał.
Zawsze byłaś niezrównoważona.
Ty sprawiasz wrażenie rozsądnego. Powiesz mi, o co naprawdę chodzi?
Rozważ propozycję Judy. To się może udać.
No, no, Judy. Widzę, że dorobiłaś się prawdziwego fana.
Wiedziałaś, w jaki sposób Woodman zajął się Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy?
W klubie rządzą bossowie z Tiger Claws. Wiesz, ile ja tu znaczę? Tyle, co wy oboje razem i wasze problemy znaczą dla mnie. Czyli bardzo niewiele.
Tracimy tylko czas, poradzimy sobie bez niej.
Judy, odezwij się do mnie, jak przejdziesz przez żałobę i odzyskasz kontakt z rzeczywistością. A żebyś nie miała poczucia, że cię olałam, Forrest będzie za parę minut na poziomie technicznym. Będzie sam.
Świetnie poszło. Kompletnie nas olała.
Nie przejmuj się. To kluczowy element rozgrywki. Za parę dni do ciebie zadzwoni i przedstawi pomysł przejęcia domu lalek jako swój.
Może coś w tym jest.
Coś was łączyło w przeszłości?
A, dawno temu. Tak. Chyba po prostu czułam się samotna.
Jak wszyscy w Night City.
Ona kiedyś była inna. Ja też byłam inna.
Ludziom, którzy zawsze wszystko kalkulują na zimno, nie można ufać. Nigdy nie wiadomo, kiedy w ich obliczeniach szala opłacalności przechyli się z klepania po plecach na wbicie w nie kosy.
Wiem o tym i całkowicie się zgadzam. Kiedyś byłam nią zauroczona i sporo mi zajęło, zanim zrozumiałam, że taka właśnie jest. No ale jaka by nie była, potrzebujemy jej. Ach, mogłam nurkować dzisiaj od rana.
Trochę relaksu dobrze by ci zrobiło. Mnie pewnie też.
Mhm, to nie do końca relaks. Pracuję nad takim jednym pomysłem, ale jeszcze nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
No tak, mogłem się spodziewać, że w twoim przypadku nie chodzi o leżak i drinki z parasolkami.
O nie, w leżaku miałabym za dużo czasu na rozmyślania. A tego właśnie teraz staram się unikać. Poczekaj moment. Co robimy z Woodmanem?
Jesteś pewna, że on tam przyjdzie?
Myślisz, że nadal by tam pracował, gdyby nie słuchał rozkazów Maiko? Poznałeś ją przecież.
A co właściwie chcesz z nim zrobić?
Chcę, żeby ktoś mu rozpierdolił tę jego obleśną mordę.
Ktoś?
Dobrze. Chcę, żebyś ty to zrobił.
Nie mam żadnej litości dla tego skurwiela.
Czyli idziemy tam.
Jasne. Dojedźmy go.
Pojedźmy windą, będzie najszybciej. Poziom techniczny.
Wiesz, co jest gorsze od korpa? Ktoś, kto strasznie chce być korpem.
Mówisz o Maiko.
A o kim?
Gillian Jordan, N C P cztery News.
Ale trzeba jej przyznać, że prawidłowo oceniła wasze szanse w tym przedsięwzięciu.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiejsze wydanie zaczynamy od wiadomości lokalnych. Wielkimi krokami zbliżają się obchody upamiętniające pięćdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu.
Arasaka, the finest in personal
Przypomnijmy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w głównej siedzibie korporacji Arasaka w Night City doszło do tragicznej w skutkach detonacji taktycznej bomby atomowej.
rail.
W wybuchu zginęło ponad dwanaście tysięcy obywateli, a kolejne tysiące zmarło w wyniku powikłań po chorobie popromiennej.
Guns by Arasaka.
Ten tragiczny akt terroru, przez niektórych uważany za bezpośrednią konsekwencję imperialistycznych zapędów Arasaki, odcisnął głębokie piętno w historii naszego miasta.
Arasaka.
A teraz ważna informacja dla wszystkich mieszkańców Watson. Jutro w całej dzielnicy odbędzie się długo wyczekiwana fumigacja kanałów mająca
A co wy tu kurwa robicie? Gdzie Maiko? Po jaką kurwę kazała mi tu przyjść?
Evelyn nie żyje.
I przyszedłeś specjalnie, żeby mi powiedzieć? Jakie to kurwa miłe, że o mnie pomyślałeś. Masz. Na wieniec.
Zgwałciłeś Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy.
Mogłem jej skręcić kark. Mogłem powiesić za włosy jako ozdobę, dopóki nie zaczęłaby śmierdzieć.
A ja ją zawiozłem do Reapera. Jakaś rekompensata mi się po prostu należała. Powinna być mi wdzięczna. I wy kurwa też.
To jest mój wyraz wdzięczności. Zobaczmy, chowaj się. Chodźmy stąd. Myślałam, że będę czuła większą satysfakcję.
Arasaka, the finest in personal and commercial
Jedźmy na parter. Muszę już wyjść z tego miejsca. Wydawało mi się, że kiedy on zdechnie, to świat się zmieni.
Rare.
Jakoś tak bardzo wyraźnie, wiesz.
Mister Stubb. All night, every night. Don't be soft. Upgrade now.
Wiesz, odwet rzadko przynosi ulgę. Ludzie często uważają to za cudowny lek na własne cierpienie. Ale to tak nie działa.
Dobra, nie chcesz rozmawiać z tym.
Mhm, jasne.
Nie no, zwariuję z tobą!
Aha.
Teraz
Najlepiej krzyczeć to na mnie potrafisz, a o tym, żeby mnie gdzieś zabrać, to już nie pomyślisz.
Tylko przechodzisz?
Nie krzyczę, a ty sama mówiłaś, że wszystko ma...
Muszę wrócić do Maiko z jakąś petardą.
Apelowanie do jej poczucia sprawiedliwości nie wystarczy?
Maiko przekonają tylko konkrety.
Przez chwilę miałem wrażenie, że chcesz odpuścić.
Wi, ja całymi dniami siedzę w piwnicy i obrabiam braindance. Wiesz, jakie jest prawdopodobieństwo, że ktoś odstrzeli mi wtedy głowę?
E, małe?
Jak empatia Maiko. Nie przywykłam narażać się jak ty. Ale jeszcze się nie poddałam.
No wiesz, właściwie to ja też lubię konkrety.
No tak, liczą się tylko parametry. Ilu położysz, ile zużyjesz nabojów i ile etków ci za to wpadnie.
Nie każdy żyje sztuką i snami o wolności. Czasami potrzebne jest zejście na ziemię. No to co robimy dalej?
A, muszę się zastanowić. Potrzebujemy więcej ludzi, to na pewno. Pogadam z lalkami. Odezwę się do ciebie. Muszę pomyśleć. Na razie, Vi. Dziękuję ci.